Wielki Targ Społeczny to jest wspaniałe święto czytania, impreza, którą kochamy i którą wiemy, że Wy również lubicie. To jest okazja kupienia świetnych książek przeczytanych w super cenach za pięć, dziesięć, piętnaście i dwadzieścia złotych. Mamy dla Was tego naprawdę kartony, stoły i stosy. Te książki do kupienia szesnastego i siedemnastego marca tutaj w tej cudownej przestrzeni Big Book Cafe M D M.
Targom społecznym od zawsze towarzyszą książki przekazywane przez zaprzyjaźnionych z nami twórców, aktorów, pisarzy, dziennikarzy. Na tym targu będziecie mogli wyłowić książki przekazane między innymi przez Sylwię Chutnik, Agatę Romaniuk czy Łukasza Maciejewskiego. Także będzie w czym wybierać i na pewno każdy i każda z Was złowi jakąś ciekawą i oryginalną perełkę.
Cały dochód z targu wspiera Fundację Kultura Nie Boli i wszystkie wydarzenia literackie, które organizujemy dla Was tutaj w Big Book Cafe M D M i w Big Book Cafe Dąbrowskiego. One są bezpłatne i otwarte, jest ich naprawdę całe mnóstwo przez cały rok. Więc dołączajcie do targu, przychodźcie, kupujcie książki, a jeśli jeszcze macie coś w domowych bibliotekach, to jest ostatnia szansa, żeby nam je przekazać. Filip zbiera te książki, kolekcjonuje, wycenia, więc nie czekajcie, bo jeszcze w piątek przed targiem możecie przynieść do nas swoje zbiory. Zapraszamy Was serdecznie do udziału w tym ekstra wydarzeniu na wszystkie możliwe sposoby. Kupujcie, czytajcie, bądźcie z nami.